Mówiła.
Doświadczenie elektrochemiczne, czyszczenie srebra. Do wykonania doświadczenia przygotowałam chlorek sodu w postaci soli kamiennej, glin, czyli folię aluminiową, wrzątek, srebro z osadem, którym jest siarczek srebra. Rozpoczynamy od przygotowania wodnego roztworu NaCl. Do naczynia z wrzątkiem wsypujemy sól i dokładnie mieszamy. Rozpuszczanie soli trwa długo, ponieważ chcę uzyskać roztwór nasycony. Do drugiego naczynia wkładamy folię aluminiową i wlewamy przygotowany roztwór. Następnie wkładamy srebro pokryte nalotem. Część łańcuszka zostawimy na zewnątrz, aby łatwiej było zobaczyć efekt. Zostawiamy na około 10 minut. 10 minut później. W doświadczeniu wytworzyło się ogniwo galwaniczne. Anodą jest metal aktywniejszy, w tym przypadku glin. Katodą jest srebro. Na katodzie srebrowej dochodzi do redukcji ciemnego nalotu siarczku srebra. W trakcie procesu glin wytworzył delikatny biały osad wodorotlenku, a nad roztworem wyczuwa się nieprzyjemny zapach siarkowodoru. Za chwilę zaprezentuję efekt czyszczenia. Srebrny łańcuszek, który wcześniej pokryty był bardzo ciemnym nalotem siarczku srebra, jest wyraźnie oczyszczony.